Witam serdecznie wszystkie wodniki, wodniki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie wodniki? Drogie wodniki, do dwudziestego drugiego Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, moje cele życiowe, i Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Obie planety są w wadze, czyli w korzystnym aspekcie trygonu do Waszego znaku, więc wszystko Wam sprzyja. Przez cały miesiąc Mars, planeta energii, działania, jest w Bliźniętach, również w trygonie do Waszego znaku, czyli energia Was napędza, dużo rozmów, dużo kontaktów, pozytywne informacje. I od jedenastego Merkury, planeta komunikacji, biznesu, również jest w Waszym znaku. Więc miesiąc zapowiada się dla Was bardzo, bardzo korzystnie. Ale od początku. Już pierwszego października Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się naprzeciw Jowisza, planety szczęścia, ekspansji. Czyli tutaj ważne rozmowy, być może wyjazdy, jakaś wycieczka, bardzo poznanie ciekawych ludzi, korzystne na przykład wyniki z egzaminów. Więc tutaj dobre informacje. Uwaga! drugiego października Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, yy, zatrzymuje się i wchodzi w ruch prosty, czyli wychodzi wreszcie z tej retrogradacji. U Was dotyczy to pieniędzy od innych, czyli tutaj być może kredyty, jeżeli czekaliście na jakieś dokumenty, na jakieś decyzje, na jakieś kredyty, tutaj sytuacja ruszy do przodu. Wreszcie czegoś się dowiecie. Tym bardziej, że siódmego października Merkury ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, więc pewne rzeczy się zakończą, przestaniecie się martwić. Tutaj być może w tajemnicy coś trzymaliście. Tutaj wreszcie sytuacja ruszy do przodu. <clears throat> Tym bardziej, że ósmego października Pluton, planeta transformacji, przemiany, zakończeń pewnych spraw, ruszy do przodu, więc również wyjdzie z retrogradacji. I w tej energii odbędzie się pełnia księżyca w znaku Barana. Pełnia w sekstylu do waszego znaku. To znaczy yy, Księżyc w sekstylu, Słońce w trygonie, czyli pozytywne zakończenie. Tutaj dotyczy to komunikacji, być może dogadujecie jakiś wyjazd, czy chcecie zrobić jakieś kursy, szkolenia wspólnie z innymi. Tutaj macie zielone światło. W tym miesiącu bardzo dobre aspekty. I tak, jedenastego października Merkury, planeta komunikacji, współpracy, interesu, biznesu, wchodzi do wagi i ustawia się również w trygonie do waszego znaku, czyli nowe y, poznanie nowych ludzi. Tutaj y, zaraz dwunastego Słońce ustawia się w trygonie do Saturna, czyli y, Saturn jest w waszym znaku, planeta przeznaczenia, plane, y, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta ambicji, tak? Tutaj naprawdę jakieś korzystne informacje, być może jakieś propozycje, nowa jakaś współpraca. Ym, uwaga tego dwunastego, ponieważ Mars jest w kwadraturze do Neptuna. Mars, planeta energii, działania, który też jest w korzystnym aspekcie do waszego znaku, ale w kwadraturze do Neptuna, który reprezentuje u was pieniądze zarabiane przez was. Więc jakby dwunastego bądźcie ostrożni. Nie wierzcie tylko na słowo. Jeżeli ktoś wam coś obiecuje, poproście o jakiś papier, o jakąś umowę, bo tutaj na gębę lepiej nic nie załatwiać. Tym bardziej, że Merkury jest naprzeciw Jowisza, czyli jesteśmy optymistami, tutaj ktoś pięknie mówi, ładnie mówi, ale nie do końca może to być prawda, uprzedzam. Dużo lepszym dniem jest czternastego października, ponieważ Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, ustawia się w trygonie do Saturna. Więc tutaj wypracowanie sobie jakichś nowych znajomości, wykorzystanie znajomości do tego, żeby realizować siebie, tutaj dobre układy towarzyskie, poznanie kogoś, kto pomoże Wam na przykład w karierze, w rozwoju. osiemnasty bardzo dobry dzień. Słońce ustawia się w trygonie do Marsa. Dla Was tworzy się wielki trygon. Słońce w wadze, Wenus w wadze, Merkury w wadze. Trzy planety w trygonie do Waszego znaku i jeszcze Mars, planeta energii działania. Więc tutaj naprawdę w tym miesiącu możecie bardzo dużo. Kreujecie nową rzeczywistość, zakładacie własne działalności, idziecie na studia, realizujecie swoje marzenia, bawicie się, spotkania towarzyskie, wspólne rozmowy, poznawanie nowych ludzi. Idziecie do przodu, wykorzystujecie swoją wiedzę, swoje doświadczenie. Tutaj naprawdę możecie bardzo dużo osiągnąć w tym miesiącu. Korzystne tranzyty.
dziewiętnastego Wenus jest w trygonie do Marsa. Planeta miłości, pieniędzy, w trygonie do Marsa, planety energii, działania, więc tutaj fajne rozmowy, szansa na jakiś romans, poznanie kogoś ciekawego, z kim bardzo dobrze Wam się rozmawia. Ale uwaga, podczas tego dnia Słońce jest w kwadraturze do Plutona, czyli mogą się ujawnić Wasze jakieś lęki, wyjść na jaw jakieś tajemnice. Może być, yy, możecie być atak, yy, no nie wiem, atakiem jakiegoś plotkarza na przykład. Tutaj no jakby jakieś ograniczenia, tak? Być może yy, tutaj, nie wiem, poznacie kogoś i zobaczycie, że na przykład jakieś lęki Was dopadają, że boicie się zaangażować na przykład w jakąś relację. Yy, tutaj możecie się mocno temu przyjrzeć. Plutona cały czas macie w dwunastym domu, więc tutaj wielka zmiana w podświadomości. Aby móc być szczęśliwym, trzeba swoje ograniczenia jakby yy, uwolnić się od własnych ograniczeń, zmienić swoje myślenie, a uwierzcie mi, że to jest możliwe. I dwudziestego Wenus jest w kwadraturze do Plutona. Wenus odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, czyli tutaj macie możliwości, macie szanse, ale ja widzę tutaj mocno, że się boicie, że się kurczowo trzymacie starego myślenia, boicie się wyjść też naprzeciw. Więc yy, tutaj będzie musiało nastąpić jakieś przełamanie. dwudziestego trzeciego ciekawy dzień, ponieważ po pierwsze Saturn, planeta karmy, planeta naszych ambicji, nasz nauczyciel, zatrzymuje się i wchodzi w ruch prosty. Wy tutaj być może mieliście jakieś plany, tutaj się zatrzymaliście, zastanawialiście, planowaliście. Teraz będziecie mieli zielone światło. Po drugie, yy, w tym dniu Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do znaku Skorpiona i Słońce również, ustawiając się w kwadraturze do waszego znaku. Mocno u was dotyczy to waszej pracy, waszej kariery zawodowej. Ja widzę, że tutaj mocno pragniecie jakiejś zmiany. Chcecie wyjść z czegoś, co was ogranicza. W tej energii będzie odbywał się dwudziestego piątego października nów księżyca w znaku Skorpiona z częściowym zaćmieniem Słońca w kwadracie do waszego znaku. No, powiedziałabym, że Tutaj nów może Wam dać siłę do uwolnienia się z czegoś, co Was ogranicza, z czegoś, co jest dla Was destrukcyjne, co Wam szkodzi, tak? Tutaj jest kwadratura, mocno możecie to poczuć. Tutaj mogą się zadziać jakieś sprawy przeznaczeniowe, to może Waszego statutu dotyczyć. Może to dotyczyć na przykład też małżeństwa, tak? Bo to jest, czy partnerstwa, w kwadraturze również też do lwa, który u Was reprezentuje partnerstwo, więc tutaj yy, no, może być nerwowo ten nów w kwadraturze do Waszego znaku. Yy, dwudziestego siódmego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jeszcze jest w wadze, ustawi się w trygonie do Marsa, planety energii, działania, więc tutaj dobre kontakty, komunikacja, jakby optymizm, dobra współpraca, krótkie podróże, wyjazdy, być może jakaś praca wyjazdowa, tak, która da Wam swobodę, jakąś yy, taką niezależność. Ale pamiętajmy, że Merkury w tym samym dniu ustawia się w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Plutona. Znowu te ograniczenia. Tutaj szanse, możliwości, z drugiej strony strach, ograniczenia, yy, jakieś takie, być może ktoś Was ogranicza, tak? Być może ktoś, kto kiedyś coś powiedział i to cały czas jest w Waszej głowie, tak? Zastanówcie się nad tym. dwudziestego ósmego października Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, cofa się do ryb. Ym, czyli cały czas jest w retrogradacji, wchodzi jeszcze na jakiś czas do ryb, uaktywniając tym samym u Was sposoby zarabiania pieniędzy, Wasze wartości, Wasze też y, przyjemności. Więc jakby Jowisz wraca, być może kiedyś coś myśleliście o tym, żeby y, zarabiać pieniądze i za tym, co kochacie, za tym, co lubicie, za czymś artystycznym, za czymś, co jest waszą pasją, gdzie możecie pomagać innym. Być może z tego zrezygnowaliście teraz, Jowisz jeszcze tam wraca i daje wam jeszcze raz szansę. dwudziestego dziewiątego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, wchodzi do znaku Skorpiona, czyli dołącza do Słońca, dołącza do Wenus i również ustawia się w kwadraturze, więc tutaj ja mocno widzę, że wy nie czujecie się dobrze w tym, co robicie. Być może jesteście w pracy, która was ogranicza. Być może jest tam y, jakiś mobbing, jakiś despotyczny szef czy szefowa. Tutaj astrologia namawia, odejdź od tego, idź w stronę poczucia bezpieczeństwa, idź tam, gdzie się czujesz bezpiecznie, dobrze.
Być może to jest nowe, ale ym, no jakby tutaj widzę, że, że mocno to zobaczycie w tym miesiącu. I na koniec miesiąca, trzydziestego października, Mars, planeta energii, planety działania, wchodzi w ruch wsteczny. I w listopadzie troszeczkę czas może zwolnić, ale dla Was i tak to będzie korzystne, ponieważ Mars stoi w trygonie do Waszego znaku. Więc słuchajcie, drogie wodniki, miesiąc naprawdę daje Wam duże szanse. Jest wielki trygon powietrzny w tym miesiącu, czyli ja, to czego ja chcę, czego ja pragnę, moje marzenia, do czego ja dążę. Mogę wykorzystać swoje talenty, yy, otwierać biznesy, interesy, współpracować, rozmawiać, negocjować. Ym, być może się dokształcę, być może sam będę innych kształcić, wykorzystując swoją wiedzę, swoją pozycję, swoje doświadczenie. Zostawiam to, co być może robiłam do tej pory i, i to nie jest dla mnie dobre, to mnie ściąga w dół, to mnie dołuje, to powoduje, że nie czuję się dobrze. Odchodzę od tego. Idę w stronę poczucia bezpieczeństwa, być może praca w domu na przykład. Yy, wodniki, zapraszam do konsultacji astrologicznych. Yy, ze swojej strony życzę Wam wspaniałego miesiąca. Yy, konsultacje prowadzę najczęściej na Skype'ie, gdzie można nazwać, roz-, yy, nagrać rozmowę. Cenię sobie kontakt z klientem. Podczas rozmowy interpretuję kosmogram urodzeniowy, który bardzo dużo nam pokazuje. Możemy odkryć swoje potencjały, możliwości, yy, swoje talenty, w którą stronę warto iść, na co warto postawić. Yy, kosmogram progresywny, który pokazuje nasze wnętrze, jak my się zmieniamy w ciągu życia, co teraz dla mnie będzie ważne, kiedy są przełomowe okresy w życiu. Yy, kosmogram tranzytowy, który pokazuje tranzyty tak na najbliższe półtora roku. Co się może wydarzyć, jakie są szanse, jakie zagrożenia. I kosmogram solarny jako podsumowanie, co najważniejsze będzie w danym roku dla mnie. Jaka dziedzina życia będzie najbardziej uaktywniona od urodzin do urodzin. Także zapraszam serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia.